Tylko ty możesz mnie kochać jak wiatr z włosów moich pleść warkocze i w dłoniach spać. Tylko ty spokojnie i spokojnie. mieszkać mój świat, sprzedać uśmiech na dzień dobry, bym mogła wstać. Co to na jest, jest, jest? Jest górę mam. Snem, snem jaki przyszło Ale jest. Trzeba. jaki Kiedyś jest Jest streść. Jest. Z Jest. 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 z tobą będzie mi dużo lżej niż wczoraj gdy miałam Jest. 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 dobrze pójdę dobrze pójdę dobrze dobrze